To już. To jest ten czas. Tak. Och. Wszystko okej? Oczywiście. Dzięki, że przyszedłeś. Nie ma problemu. Och, to wielki brzuch mam. Och. Czyli dwójka. Tak. Chłopczyk, dziewczynka. Silna dziewczynka. Chłopiec chyba się jeszcze nie wybudził. Też silny. Po mnie. Oczywiście. Jak ich nazwiemy? Może mam już imię dla chłopca, które by ci się spodobało. Jakie? Storm. Piękne. Naprawdę cudowne. A dla dziewczynki? Może Angel. Piękne. Pasuje do niej. Tata? Tak, tata. Mama? Tak. <laughs> Ale jest słodka. Mama, tata. Mama, tata. Mama? No. Tata. Mama, tata. Mama, tata. Przygody we Wrzosowej Stajni, serial Schleich. Zanim zaczniemy, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. 2 lata później. Angel, tak, brylancie. Od dawna o tobie marzyłam, prawda? Tak, Angel. Jesteś piękna. O, dziękuję. <laughs> No i dzisiaj też ślub będzie. No tak. Więc chodźmy już tam się przygotować. W sensie tutaj będzie ślub przecież. Tutaj? A, okej, dobra. To chodź. Dobrze, ceremonia zaczęta. Zapraszam parę młodą. Ojej. Więc Czy ty, Brylancie, bierzesz Angel, o Boże, bierzesz Angel za swoją żonę? Oczywiście. Czy ty, Angel, bierzesz Brylanta za swojego męża? Oczywiście. A więc pocałujcie się. Ogłaszam was mężem i żoną. Uuu, brawa! Okej, czyli oficjalnie jesteśmy mężem i żoną. Idziemy! Rok później. Ej, czekaj, Angel. Co, Brylancie? I tak wyjeżdżam, już się nigdy nie zobaczymy. Ech, no, ale może jeszcze przyjadę, odwiedzę cię. Dlaczego nie pojedziesz ze mną? Nie mogę. Dobra. A więc sama pojadę. Nie, Angel, stój! Bracie, jak ja cię dawno nie widziałam. Co się stało? Oficjalnie jestem przywódcą wrzosowej stajni. Kapicie to? Naprawdę? Dlaczego ja wyjeżdżam? Och, jak mi przykro. Nie, nie ma problemu, Angel. Wyjeżdżasz, a ja odwiedzę cię. I to już niedługo. Okej, a może zastępcę? Brylant będzie moim zastępcą. Ja nie mam takiej... Ale ja też będę ją odwiedzał. Okej, w takim razie... Muszę znaleźć innego. I nawet już chyba wiem. Taylor będzie. Już był kiedyś przywódcą, ale zasługuje na zastępcę teraz. No, dobra. Wsiadam. Chłopaki, widzimy się. No. Będziemy tęsknić. No i to jak? Siostro, jesteś tak dobra, że aż wyjeżdżasz. Widzisz to? No, dobra. Pa. Pa! Pa! Dlaczego ten czas tak szybko mija? Kiedyś była kiedyś takim małym bobo. I się uczyliśmy mówić dopiero. A ja niedawno brałem z nią ślub.